Papa. Zabijcie tego lorda, jak będą. Jeszcze swojego gracza. I'm to blow! I'm to blow! I'm to blow! Jak mam. Ma stąd.
Ej, użyć? Ej, dobra, uwaga.
No, użyj. Pomóż mi ktoś, kurwa! Daj mi coś! Polska!
Nic nie mam, nic nie mam, znaczy ja sam umieram.
Allah Akbar!
To co?
A o. Nie uciekaj, o. Good, good, good. Już.
Wiesz, że jestem zatruty.
<laughs> A to brzmi jak mój problem?
Tak.
Jak zwykle, tak pierwszy.
Brałem amunicję, sorry.
Grenade.
Żydowskie korzenie. Ale
Zajebisty
Sorry.
Grenade!
Żydowskie korzenie.
Ja mu jebane ręce, gościu! Ja nie mam rąk! Ja nie mam rąk! A ja nie mam.
Skill.
Daj mi to, daj mi to! Moje, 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 money, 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 money. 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 Ma! Twoja mama. Twoja mama.
Oho.
Ej, wejdź ulepszarki na fajn.
Zajebiście cool.
Ile was kurwa się zrespił?
Zabijam.
Pomnożyliśmy się. Zabij go, ma broń.
No, moim zdaniem camembert to jest najlepszy ser.
Jaki?
Próbowałem tego sera, to smakuje paskudnie, nie wiem, jak ty możesz to.
Jaki?
Pleśniowy.
<laughs> Lemon, ja wybuchnę! Lemon! Lemon, I'm to blow, I'm to blow! A, okej.
Nie trafił.
Daj mi monety, daj mi monety, a daj mi monetami rzucić, jest bardzo nie wiem, na pie... Polecono sobie podmiot SCP. A, oddałem sobie przedmiot swojemu graczowi, moja karta.
Monetka w kiblu, GG.
<laughs> <laughs>
A teraz gwóźdź programu jeszcze warto zobaczyć. <laughs> Zajebiście.
Dobra, tak. Jemy! Kolego. O, monety. Mam nadzieję, że jedna mi wybuchnie. O! A, zajebiście. Trzymasz mi monetkę.
Moneta,
O nie.
Dobra, miałem.
Ej, bo to może... Ej, bo to może wybuchnąć. God damn it.
Ty.
Co jest? What the fuck?
Ja znam. Ja cię znam.
A, tu nie ma windy. A, ej, kolega, tak się bawimy. Kolego, kolego! Ja pierdolę! Co z tego, że go idealnie uderzyłem Jailbirdem? Jestem Hooperem. O kurwa, co jest? Co do chuja? Co się stało?
Cieszę się twoim szczęściem, nie słuchaj hejterów.
O, no, dawajcie.
Mam naboje? Nie mam naboi, nie mam naboi! Nie mam naboi! Nie mam naboi, nie mam naboi! Nie mam naboi, nie mam naboi! Nie mam naboi! Nie mam naboi! Nie mam naboi! Nie mam naboi!
No i klocek dostał. Ej, dobra, czekaj, dogadałem.
Nie słuchaj hejterów.
Idziesz jako pierwszy. O kurwa. Dostał hita.
Jeden jest ich jeszcze więcej.
Ej, to jest ta farma zombiaków Beni?
Gdzie kolejny?
Zabijanie.
Dobra, to żegnam się z tobą, spróbuj to ugrać.
Nie wiem, co po co. Kurwa, w komputerze weź tego wyłączcie, bo za chwilę moje oczy będą krwawić i uszy też. Walczy on, walczy! Kurwa! Za Allaha! A, okej. Okay. Czemu te klipy są niesynchronizowane do tej pierdolonej muzyki, to macie odpowiedź. Więc bardzo mi przykro, jeżeli klipy nie są idealnie synchronizowane do muzyki, ale próbuję jak najlepiej na tym starym sprzęcie, który chcę się już pozbyć i chcę mieć nowy komputer.